Dzień dobry, szczęść Boże. Witam bardzo serdecznie w poniedziałek dwudziestego października. Moi przyjaciele, dziś na prostych słowach rozważymy sobie Ewangelię, która mówi o problemie zbytniego przywiązania się do spraw materialnych, konkretnie do pieniędzy i, do, i o zagrożeniu, które wiąże się z tym, że kiedy się wiążemy z pieniędzmi, szatan nas kusi do chciwości. I wtedy ten pieniądz, on staje się dla nas Bogiem. Sprawy materialne stają się tak ważne i wydaje nam się, że one decydują o wszystkim. One nas zabezpieczają, w nich pokładamy nadzieję. No i jest dramat. Wtedy Bóg nie może się przebić ze swoim, ze swoją interwencją, opieką, opatrznością do takiej osoby, która wybiera pieniądz, a nie Jego. Co to za Ewangelia? Z Łukasza, z dwunastego rozdziału, wersety od trzynastego do dwudziestego pierwszego. No i moi kochani, do Jezusa podbiega człowiek, który prosi go o interwencję w jego sprawy materialne, rodzinne. Prosi, żeby Jezus się wstawił za nim, aby on zdobył troszeczkę więcej pieniędzy ze spadku, który tam akurat dzielili. Jezus bardzo zareagował tak niechętnie na tą propozycję. Mówi, ale któż mnie ustanowił tutaj jakąś rozjemcą, sędzią w tych sprawach materialnych? I zwrócił się do apostołów i mówi, czuwajcie i strzeżcie się wszelkiej chciwości, przywiązania do wszelkich dóbr materialnych, pokładania w nich nadziei. I później opowiedział przypowieść o człowieku, który no, miał taki dobry strzał, zrobił dobry interes, obrodziło mu pole i wtedy popadł właśnie w tę pułapkę, że przywiązał się do pieniędzy, poku- zaczął pokładać w nich ufność i od nich uzależniać swoje życie, poczucie bezpieczeństwa i, i szczęścia. I bardzo się to źle skończyło w, w przypadku tego człowieka, ale zawsze, kiedy wybieramy pieniądz jako nasz, na, naszego Boga, Bożka, a nie prawdziwego Boga i Jego prowadzenie, Jego opatrzność, to zawsze doprowadzi nas to do smutku, samotności, ruiny i do przegranej. Nie pokładajmy ufności w sprawach materialnych. Nie chciejmy, aby zdobywanie pieniędzy i gromadzenie pieniędzy było dla nas priorytetem w życiu. Moi drodzy, wczoraj uczestniczyłem w pięknej mszy świętej w katedrze na pięćdziesięciolecie drogi neokatechumenalnej i tam zapowiadający brat ze wspólnoty kolektę, czyli zbieranie na tacę, mówi, że są takie i takie potrzeby i przy wyjściu z kościoła będzie można właśnie złożyć ofiarę, rzucić na tacę i tam przy wyjściu z katedry będzie, będą stały osoby z workami na śmieci i do tych worków proszę wrzucać swoje ofiary, proszę wrzucać tam jakieś pieniążki. I tak skomentował, śmieci do śmieci. Moi drodzy, to było bardzo naturalne, jak on opowiadał o tym i, i pokazał, że zbieranie pieniędzy to jak zbieranie śmieci. Tam worki będą ustawi- ludzie będą trzymali worki na śmieci, wrzućcie coś, co łaska, jakąś ofiarę, jakąś kasę. Śmieci do śmieci. Tak właśnie ludzie żyjący innymi wartościami, Ewangelią, traktują mamonę. Moi kochani, dwa dni temu z kolei y, mieliśmy y, pierwszy nocny y, seans filmowy z The Chosen. No i wynajęliśmy kino na trzy godziny i, moi drodzy, nie drukowaliśmy biletów. Mówię tak, okej, wynajmujemy kino i tylko zrobimy taką zbiórkę, co łaska, kto ile uważa, to wrzuci do kapelusza na koniec. I moi drodzy, faktycznie, kiedy odpuściliśmy takie liczenie, takie po prostu rozliczanie się, robienie biletów i gromadzenie tych pieniędzy, mówię tak, Panie Boże, w Twoje ręce to oddajemy. Jest wspaniały serial The Chosen, chcemy przez noc obejrzeć połowę piątego sezonu. Błogosław nam, a środki się znajdą. My chcemy zrobić po prostu to spotkanie, budować Królestwo Boże właśnie przez The Chosen, przez to bycie w kinie ze sobą, a wszystko inne nam dodasz. I tak faktycznie było, moi kochani. Po seansie, bach, zbieramy te ofiary idealnie. Starczyło na pokrycie e, sali, wynajmu kina i jeszcze coś tam grosik został. To jest właśnie pokładanie ufności w Panu, a nie liczenie tej mamony. Życzę każdemu takiej wolności od pieniędzy. Wtedy e, równowaga wchodzi do życia człowieka i wtedy Bóg może objawić swoją siłę, troskę, opatrzność w życiu takiego, który nie ufa pieniążkom, tylko ufa Bogu.
Pan z wami. Niech was prowadzi przez życie Bóg, który jest miłością. Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen.